Hej, cześć, siemanko, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PewneBety. No i moi drodzy, pewnie zastanawiacie się, co z naszym kuponem z ostatniego odcinka, który był naszym drugim progiem w progresji Fibonacciego. Otóż nie siadł nam. Niestety, wielka szkoda, było naprawdę dosyć blisko. Pierwszy mecz wszedł bez problemu. Atalanta już dosyć szybko strzeliła trzy bramki, prowadziła i na kuponie miałem podwójną szansę na Atalantę właśnie i ponad dwa i pół gola w meczu. Wtedy już wiedziałem, że wszystko musi się udać. Ostatecznie ten mecz zakończył się wynikiem trzy dwa, więc wszystko się sprawdziło. Atalanta wygrała, bramek było wystarczająco. Natomiast co do drugiego meczu, no to tam typ nam nie siadł. Manchester United z Evertonem zremisował aż trzy do trzech, a ja obstawiłem, że padnie tam trzy bramki lub mniej. Niestety, do przerwy wszystko wydawało się być w porządku, ale ostatecznie ten mecz skończył się wynikiem trzy do trzech. Tam była też podwójna szansa na Manchester, więc jakby to się zgadzało, ale ilość bramek, jaką obstawiłem, już nie. No cóż, mówi się trudno i obstawia się dalej. Dzisiaj za to będzie mała nowość, małe odświeżenie, bo obstawiamy za sumę dwóch ostatnich przegranych kuponów, a jako że dwa ostatnie kupony nam nie siadły i były po pięć dyszek, to dzisiaj wchodzimy aż stówką, także będzie więcej pieniędzy do wygrania. A Wy też macie szansę dzisiaj coś wygrać, bo jak co odcinek na tym kanale mamy oczywiście dla Was konkurs na pięćdziesiąt złotych bonusów Betclic. Jedyne co musicie zrobić, to dobrze obstawić mecz. Hitowy mecz tej kolejki Premier League, Liverpool, Manchester City. To zostawiam dzisiaj Wam, także musicie w komentarzu obstawić wynik. Edytowane komentarze nie są brane pod uwagę i nie zapomnijcie dopisać swojego loginu Betclic w komentarzu. Te komentarze biorą udział w konkursie, także życzę Wam powodzenia. No i pamiętajcie oczywiście, że to jest zabawa dla pełnoletnich widzów kanału. W sensie obstawiać może tutaj w komentarzu każdy, no ale nagroda jest do zdobycia na Betclicu tylko dla pełnoletnich, rzecz jasna. No i co? Ostatnia rzecz, o której jeszcze warto wspomnieć, zanim przejdziemy do typowania, no to oczywiście rejestrując się z linku w opisie i podając przy rejestracji kod B E T pięćdziesiąt, dostaniecie do pięćdziesięciu złotych zwrotu z waszego kuponu. Jeżeli wygracie kaskę, no to normalnie ona zostaje do waszego użytku, możecie sobie ją wypłacić. Jeżeli przegracie, to też te pięćdziesiąt złotych do was wraca i też nie musicie tym dalej obracać, żeby to wypłacić, więc wszystko jest naprawdę kozacko. A żeby maksymalnie wykorzystać ten bonus, no to najlepiej jest zagrać za pięćdziesiąt siedem złotych, bo wtedy całe pięć dyszek wróci do was na konto, w tych siedmiu złotych jest podatek i tego typu sprawy. Natomiast teraz przechodzimy już do typów na dzisiaj. No więc znajdujemy się już na Betclicu, no i oczywiście Premier League. Spotkanie w konkursie dla Was to jest spotkanie Premier League. My też zajmujemy się dzisiaj ligą angielską i moi drodzy, tutaj nie będzie wielkiej filozofii. Gramy dzisiaj za stówę, więc postanowiłem obstawić takie pewniaczki, ale z małym plusikiem. Pierwszy mecz Tottenham kontra West Bromwich Albion. Faworyt jeden. Każdy wie, że Totki w tym meczu powinny sobie poradzić.
Moim zdaniem powinny sobie poradzić i mało tego, mało tego, moi drodzy, nie tylko powinni sobie poradzić, ale powinni również zdobyć, mi się wydaje, więcej niż jedną bramkę w tym meczu i powinni wygrać to spotkanie. Yy, nie wiem, czy tutaj padnie w tym meczu, czy padną tutaj w tym meczu dwie bramki, czy trzy, czy cztery. Padnie w każdym razie, mi się wydaje, więcej niż jedna bramka. Dlatego tutaj prosty typ, Tottenham i powyżej jeden i pół bramki w tym meczu. No kurczę, nie wierzę, że Tottenham tego spotkania nie wygra. Są zdecydowanym faworytem, grają z drużyną ze strefy spadkowej. To musi się udać. No kurczę, no musimy przerwać tą teraz niestety złą serię dwóch przegranych kuponów z rzędu. Dlatego tutaj taki dosyć prosty typ, ale jednak z takim podbiciem kursu, że padnie w tym spotkaniu powyżej półtorej bramki. To jest pierwszy typ, szybko zwięźle na temat. Natomiast jeżeli chodzi o drugie spotkanie, jakie ja sobie dzisiaj wytypuję, no to Sheffield United Chelsea, z Chelsea. No i tutaj podobnie, bez wielkiej filozofii, wchodzimy sobie tutaj, klikamy zakłady kombinacyjne, no i podobnież tutaj Chelsea i powyżej jeden i pół bramki w meczu. No, tłumaczenie praktycznie to samo. Chelsea jest faworytem, Sheffield jest ze strefy spadkowej. Nie uważam, żeby w tym spotkaniu padła tylko jedna bramka, padnie ich więcej i to klub z Londynu zostanie zwycięzcą tego meczu. Takie jest moje zdanie. Tutaj kurs jeden siedemdziesiąt dwa, łączny kursik trzy zero trzy. Nie ma tu wielkiej filozofii, chyba każdy te typy rozumie, nie muszę zbytnio tłumaczyć swoich wyborów, stawiamy na dwóch faworytów. To powinno siąść. Ma małe, małe, minimalne obawy, że Tottenham będzie chciał na przykład strzelić bramkę, a później się tylko bronić, co mogłoby prowadzić do sytuacji, w której to wynik tego meczu mógłby wyglądać tak, że skończyłoby się na jednym golu dla Totków i tyle, aczkolwiek bardziej prawdopodobne wydaje mi się, że jednak Tottenham strzeli tam więcej niż jedną bramkę i wygra to spotkanie. Co do Chelsea jestem niemalże pewien, no naprawdę ten kupon wygląda dobrze i miejmy nadzieję, że też faktycznie dobrze skończy się obstawienie go. Przypominam, dzisiaj aż sto złotych, mamy dwieście sześćdziesiąt sześć ziko do wyjęcia z tego kuponu. Także myślę, że bez przedłużania możemy sobie postawić zakład i liczyć na to, że on siądzie, bo dziś do wygrania są naprawdę grube pieniądze, takich jeszcze tutaj na tym kanale nie było, bo pierwszy raz stawiamy sobie kuponik za stówkę. Także trzymamy kciuki, żeby siadło. No a w tym odcinku to już na tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie pod nim łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie na tym kanale. No i trzymajcie się do następnych odcinków. Piąteczka, cześć!